Czy zdarzyło Ci się, że zrobiłeś wszystko, co mogłeś? Przygotowałeś się naprawdę perfekcyjnie, a jednak, gdy nadszedł ten moment próby, coś w tobie szepnęło: nie dam rady. Weźmiemy dzisiaj pod lupę, skąd bierze się ten głos i dlaczego tak często wierzymy w jego słowa. Witajcie w kolejnym odcinku. Dziś zagłębimy się w niezwykle ważny temat dla naszego życia. Jak nieświadomie sabotujemy własną pewność siebie, bo często największym wrogiem naszego sukcesu jesteśmy my sami. By zajrzeć w ten proces, musimy sięgnąć do korzeni niepewności. Bo pewność siebie nie jest cechą wrodzoną, to umiejętność, którą rozwija się lub która zostaje stłumiona przez nasze doświadczenia. Badania prowadzone przez doktor Carol Dweck z Uniwersytetu Stanforda pokazują, że dzieci naturalnie wykazują tak zwane nastawienie na rozwój. Wierzą, że mogą nauczyć się wszystkiego, nie mają ograniczeń i sufitów. Ale z czasem coś się zmienia. W przełomowych badaniach z lat siedemdziesiątych psycholog Martin Seligman zidentyfikował zjawisko wyuczonej bezradności. Eksperymentując najpierw na psach, a później na ludziach, odkrył, że gdy wielokrotnie doświadczamy porażki, szczególnie której nie da się uniknąć, przestajemy próbować. Nawet wtedy, gdy pojawia się szansa na sukces. Nawet wtedy, gdy porażki da się uniknąć. Niestety bardzo często tracimy entuzjazm i przestajemy próbować, tkwiąc w przeświadczeniu, że nic się nie da zrobić. Jesteśmy temu procesowi poddawani cały czas, a szczególnie gdy byliśmy dziećmi. Wpływ otoczenia na naszą pewność siebie to nie tylko słowa. To także lub przede wszystkim oczekiwania, jakie inni wobec nas mają. Psychologowie Robert Rosenthal i Leonor Jacobson przeprowadzili w sześćdziesiątym ósmym roku słynne badanie w szkole podstawowej, gdzie powiedziano nauczycielom, że niektóre dzieci mają ogromny potencjał intelektualny, a w rzeczywistości wybrano je całkiem losowo. Co się wtedy okazało? Po roku te dzieci rzeczywiście osiągały lepsze wyniki. Nauczyciele nieświadomie zaczęli traktować je inaczej, z większym wsparciem, cierpliwością i wiarą. To tak zwany efekt Pigmaliona. Z kolei gdy ktoś w nas nie wierzy, daje do zrozumienia, że niewiele zdziałamy. Nie daje nam dużego pola manewru do optymalnego funkcjonowania, więc często wtedy naprawdę zaczynamy funkcjonować poniżej naszych możliwości. To tak zwany efekt golema. Pytanie brzmi, kogo my słuchaliśmy w naszej głowie, kogo słuchamy do dzisiaj, Pigmaliona czy golema. Ale źródła niepewności mogą sięgać głębiej niż na przykład szkolne porażki. Często zaczynają się już w naszych domach rodzinnych. W dzieciństwie uczymy się, jak reagować na, suk- na sukcesy i porażki, obserwując dorosłych i słuchając ich słów. Komunikaty takie jak nie rób z siebie pośmiewiska, co ludzie powiedzą, musisz być najlepszy. Nie zawsze brzmią alarmująco czy brutalnie, ale uczą nas, że wartość zależy od oceny innych.
To tworzy fundament pod wewnętrznego krytyka, który z czasem staje się głosem w naszej głowie, chochlikiem, który siedzi na plecach i potrafi wstrzymać od działania. Psycholożka Susan Harter, badając rozwój samooceny u dzieci, zauważyła, że poczucie własnej wartości silnie koreluje z tym, czy były one akceptowane bezwarunkowo przez rodziców, czy tylko wtedy, gdy odnosiły one sukcesy. Nic dziwnego, że pojawiają się i u nas takie problemy, ale nie róbmy sobie z nich powodu wyrzutów. Wtedy nie mieliśmy na nie wpływu, nie, by, nie mieliśmy świadomości, że one mają miejsce. Ale teraz mamy tu cenną broń i możemy ją wykorzystać. By zrobić to skutecznie, musimy przyjrzeć się teraz nieświadomym mechanizmom autosabotażu, przez które podkopujemy własną pewność siebie. Pierwszym z nich jest porównywanie się z innymi. Jak to w świecie bywa, każdy czas i miejsce ma swoje naleciałości. Na nas padło, że żyjemy w złotym dwudziestym pierwszym wieku, wieku mass mediów i internetu, szerokiego dostępu do całego świata i niemalże każdego człowieka na globie. W dwa tysiące dwudziestym roku badacze z Uniwersytetu Pensylwanii przeanalizowali wpływ mediów społecznościowych na samoocenę. Wniosek? Już tylko trzydzieści minut dziennie chociażby Instagrama wystarcza, by znacząco obniżyć poziom zadowolenia z własnego życia i wyglądu. Już w pięćdziesiątym czwartym roku psycholog Leon Festinger sformułował teorię porównań społecznych. Naturalnie porównujemy się z innymi, by ocenić swoją własną wartość. A jaki mamy dzisiaj problem? Taki, że w erze mediów społecznościowych porównujemy nasze życie z cudzymi momentami szczytowymi, bo tylko takie momenty najchętniej ludzie zamiesz- zamieszczają w sieci. Nikt nie pokaże z chęcią, jak płacze, jak doznaje porażek. Patrzymy tylko na skrajne, wyjątkowe momenty podróży, szczęścia, bogactwa. Kolejną rzeczą jest wewnętrzny, już wspomniany krytyk. Doktor Kristin Neff, pionierka badań nad współczuciem wobec siebie, wykazała, że większość z nas ma wewnętrznego krytyka o wiele surowszego niż bylibyśmy dla kogokolwiek innego. Jak to się więc potocznie mówi, dla siebie jesteśmy największym sędzią i katem. Bo wyobraźmy sobie, że nasz przyjaciel popełnia jakiś błąd, na przykład w pracy. Co mu powiemy? Pewnie zazwyczaj coś wspierającego. A co byśmy powiedzieli sobie, gdy popełnimy taki błąd? Często jest to bezlitosna krytyka, której nigdy nie skierowalibyśmy do kogoś innego. Kolejną rzeczą jest dialog wewnętrzny pełen muszę.
Wielki psycholog Albert Ellis zidentyfikował tak zwaną tyranię powinności, czyli toksyczne, przesadzone przekonania typu muszę być doskonały, powinienem wszystkich zadowalać. Te nieracjonalne wymagania tworzą ciągłe poczucie niedoskonałości. Ale nie zrozummy się źle, jak w większości w życiu są zagadnienia, które trzeba umieć balansować. Dobrze jest mieć wymagania wobec siebie, co pozwala nam wzrastać. Jednak często jest to również miecz obosieczny. Dlatego musimy te wymagania wobec siebie bardzo dobrze wyważać. Kolejną rzeczą są negatywne filtry, jakie do nas docierają. Załóżmy, że zrobiliśmy jakąś rzecz sto razy. dziewięćdziesiąt dziewięć razy dobrze i jeden raz źle. Na czym prawdopodobnie skupimy się najbardziej? Badania neurobiologiczne pokazują, że nasz mózg ma coś na rodzaj skrzywienia negatywnego. Negatywne informacje przetwarzamy głębiej i pamiętamy dłużej niż informacje pozytywne. To bardzo dobra cecha ewolucyjno-adaptacyjna, gdzie lepiej zapamiętujemy jedno niebezpieczeństwo niż dziesięć przyjemności. I faktycznie ta cecha w dawnych czasach była nam niezbędna do przeżycia i do funkcjonowania. W czasach prehistorii, kiedy ludzkość była kali jeść, kali pić, była to integralna część naszego życia. Ale gdy poznawaliśmy świat i tworzyliśmy zręby cywilizacji, uczyliśmy się, że ogień parzy, a wodę trzeba zagotować, by zabić bakterie. Z czasem wszystko się zmieniło. Dziś ewolucja nie dowozi tak szybko wobec tego, jak się rozwijamy i niektóre mechanizmy zostają, a mechanizmy te często mogą ciążyć. W siedemdziesiątym ósmym roku psycholog Amos Tversky przeprowadził ciekawy eksperyment, w którym pokazywał ludziom listę cech osobowości, a następnie prosił o ocenę opisywanej osoby. Gdy lista zaczynała się od pozytywnych cech, ludzie oceniali daną osobę lepiej, lecz gdy zaczynała się od negatywnych, oceniali już gorzej. Pierwsze wrażenie ma bardzo potężną moc. Idąc dalej, musimy powiedzieć, że nie jesteśmy sami świadomie czy nieświadomie w niszczeniu naszej pewności siebie. Pomaga nam w tym szeroko pojmana kultura i społeczeństwo. Istnieje coś takiego jak syndrom oszusta. Przekonanie, że nasze sukcesy są przypadkowe, a prawdziwe umiejętności posiadają inni. Dotyka to nawet siedemdziesiąt procent osób w pewnym momencie kariery. Co ciekawe, badania doktor Pauline Rose Clance pokazują, że najczęściej cierpią na niego osoby, które są, uwaga, mocno wykwalifikowane. Sam nawet Albert Einstein, mimo swoich rewolucyjnych odkryć, napisał kiedyś, że oszukańczy wizerunek mnie jako autorytetu nieustannie mnie niepokoi.
Cienka jest granica między skromnością, pychą, a mechanizmami umniejszania sobie i naszej pewności siebie. Kolejne są kulturowe oczekiwania dotyczące pewności siebie. Badania międzykulturowe pokazują fascynujące różnice. W kulturach zachodnich cenimy pewność siebie i asertywność. W Japonii zaś, czy szerzej w Azji, zbyt pewny siebie człowiek jest postrzegany jako niedojrzały. Ceniona jest tam skromność i samodoskonalenie. Kolejną rzeczą są stereotypy i zagrożenia stereotypami. W słynnych badaniach Claudii Steele i Joshua Aronsona odkryto zjawisko zagrożenia stereotypem. Gdy osoba jest świadoma negatywnego stereotypu dotyczącego jej grupy, jej wyniki faktycznie się pogarszają. Kobiety rozwiązujące testy matematyczne osiągały gorsze wyniki, gdy przypomniano im o stereotypie, że kobiety są gorsze w naukach ścisłych. Podobne zjawisko możemy zauważyć w życiu. Ile razy mówimy, że ktoś wpadł w złe kręgi i stał się tym złym. Oczywiście jest to wina tych kręgów, ale też tego niewidocznego mechanizmu. Kolejną rzeczą jest toksyczna pewność siebie, bo co jeśli pewność siebie jest naprawdę fałszywa? Zbyt często utożsamiamy pewność siebie z głośnym głosem, mocnym uściskiem dłoni i przekonaniem o własnej nieomylności. Ale może to być tylko iluzją. Efekt Dunninga-Krugera pokazuje, że osoby z niską wiedzą często przeceniają swoje kompetencje, podczas gdy eksperci mają skłonność do wątpienia w siebie. Prawdziwa pewność siebie opiera się na świadomości swoich mocnych i słabych stron, sztuczna na ignorowaniu słabości i stwarzaniu pozorów. Często też przytrafia nam się lęk przed sukcesem. Paradoks, prawda? Czasem po prostu nie boimy się porażki, ale boimy się sukcesu. Psycholożka Martina Horner z Harvardu już w latach siedemdziesiątych zauważyła, że niektóre osoby, szczególnie na przykład, uwaga, kobiety, unikały sukcesów, bo kojarzyły je z samotnością, odrzuceniem lub koniecznością rezygnacji z jakiejś relacji. O ile teraz przyszły lepsze czasy dla kobiet, to wraz lęk przed sukcesem jest bardzo dosyć częsty. Przekonanie, że jeśli ktoś osiągnie coś więcej, inni go odrzucą, będą mu zazdrościć lub też oczekiwać jeszcze więcej. Wtedy łatwiej jest nie dać z siebie wszystkiego i mieć święty spokój. To kolejna nieświadoma forma autosabotażu. Ale tu możemy sobie zadać w końcu pytanie, jak przerwać te błędne koło? Bo teraz, gdy wiemy już, jak nieświadomie niszczymy własną pewność siebie, jak możemy to zmienić? Możemy zastosować świadomość automatycznych myśli. Terapia poznawczo-behawioralna, której skuteczność potwierdzają setki badań, opiera się na identyfikacji i zmianie automatycznych, negatywnych myśli. Pierwszym krokiem jest ich chociażby ich zapisywanie, gdzie dużą gdzie duża ilość pacjentów zgłasza poprawę już po samym uświadomieniu sobie tych błędnych wzorców i przekonań. Kolejną kwestią jest praktykowanie współczucia wobec samego siebie. Badania doktor Kristin Neff pokazują, że osoby praktykujące samowspółczucie wykazują większą odporność psychiczną i mniejszy lęk niż osoby z wysoką samooceną. Gdy następnym razem popełnisz błąd, zadaj sobie pytanie, co powiedziałbym przyjacielowi w takiej sytuacji? I powiedz to sam sobie. Kolejną radą i zmianą jest zbieranie dowodów. Psycholog Martin Seligman, pionier psychologii pozytywnej, zaleca prowadzenie dziennika sukcesów. Codzienne zapisywanie nawet drobnych osiągnięć buduje realistyczny obraz własnych kompetencji. Jeszcze inną przydatną rzeczą jest zmiana języka wewnętrznego. Doktor David Barnes identyfikuje zniekształcenia poznawcze jako nadmierne uogólnianie typu zawsze mi się nie udaje czy myślenie czarno-białe. Świadome reformułowanie tych myśli, na przykład tym razem mi się nie udało, zamiast zawsze przegrywam, poprowadzi do bardziej realistycznego i pozytywnego myślenia. A jeśli komuś te sposoby wydadzą się zbyt miękkie, może zbyt oczywiste, ktoś zadaje sobie pytania, czy to w ogóle działa, to dobra wiadomość jest taka, że mózg nie jest betonem, jest bardziej plasteliną, gdzie a propos tego słowa istnieje neuroplastyczność, czyli zdolność mózgu do zmiany, która sprawia, że każdy z nas może przeprogramować swoje nawyki myślenia. Nawet po latach autosabotażu może nauczyć się nowego dialogu wewnętrznego. Badania doktora Normana Doidge'a pokazują, że regularne praktykowanie pozytywnych nawyków myślowych prowadzi do trwałych zmian w strukturze mózgu. Zmiana zaczyna się od małych kroków, na przykład codziennego zauważania własnych postępów czy wszystkich rzeczy, które przed chwilą wymieniłem. Ważna jest też zmiana narracji o sobie samym. Każdy z nas opowiada sobie jakąś historię. Historię o nas samych. I wbrew pozorom ta historia nie jest obiektywnym raportem, to narracja, a narracja może się zmieniać. Psycholog Dan McAdams, twórca teorii tożsamości narracyjnej, pokazał, że ludzie budują swoją osobowość wokół historii, które sobie powtarzają. Zawsze byłem cichy. Jestem typem pechowca. Miałem, mam słomiany zapał. To tylko kilka z wersji, to tylko kilka narracji, opowieści. Możemy je edytować. Możemy zacząć pisać siebie na nowo. Weźmy więc na przykład kartkę i napiszmy rozdział pod tytułem Ostatnie dwa lata mojego życia. Potem ten sam rozdział napiszmy jeszcze raz, ale tym razem jako historię osoby, która pokonała trudności i właśnie jest na etapie wzrostu. Zobacz, jak bardzo zmienia się punkt twojego myślenia, ile nowych okienek i szans w ten sposób może się pojawiać.
Dlatego zadajmy sobie pytania, czy potrafimy przyjąć komplement, czy raczej go odrzucamy? Czy gdy odniesiemy sukces, przypisujemy go sobie, przypadkowi czy osobom postronnym? Jak wygląda twój wewnętrzny dialog po porażce? Jaką historię opowiadasz sobie o sobie? Czy ta opowieść ci służy? Czy lęk przed sukcesem nie, nie zatrzymuje cię bardziej niż lęk przed porażką? Czy jesteś gotów zmienić narratora w swojej głowie? Na zakończenie dość powiedzieć, że pewność siebie to nie cecha, z którą się rodzimy, ale umiejętność, którą możemy rozwijać. Zaczyna się od prostej świadomości tych wszystkich małych sposobów, którymi nieświadomie ją podkopujemy. Jak powiedział kiedyś psycholog William James, największym odkryciem mojego pokolenia jest to, że ludzie mogą zmienić swoje życie, zmieniając sposób swojego myślenia. Zaczyna się to od uwolnienia się od sabotowania nas samych w naszej własnej głowie i od stworzenia nowej opowieści o nas samych. I mam nadzieję, i tego wszystkim życzę, byśmy tworzyli nowe, pozytywniejsze, lepsze opowieści dla samych siebie o nas samych. A jeżeli spodobała Ci się ta opowieść w postaci tego odcinka, zostaw proszę lajka, subskrypcję, czy też komentarz o swoich własnych doświadczeniach i przeżyciach. Dziękuję za uwagę, wyczekujcie nowych odcinków i pozdrawiam, AmBitny.